Witam wszystkich, zapraszam do oglądania. Crash Bandicoot cztery, poziom błąd pokładowy. Jest to linia czasowa Neo Cortexa i muszę przyznać od razu, że, że poziom jest, jest, jest naprawdę trudny i długi. Zadanie jest to co zawsze, czyli zdobyć osiemdziesiąt procent jabłek, rozbić wszystkie skrzynki, znaleźć ukryty gem i nie zginąć ani razu w celu zdobycia idealnego reliktu. I od razu się cierpliwie nastawcie, że zginiecie nieraz.
Got to find that shiv. Oh, if I only hadn't replaced my blaster's teleport with that hairdry function.
<laughs> Jest to jeden z bardziej chorych poziomów, naprawdę. Ma wiele momentów trudnych. Trzeba działać według schematu. Jeżeli spadniecie na dół, niestety musicie powtarzać jeszcze raz, ponieważ chodzi o te skrzynki, do których już się nie dostaniecie z dołu. Rozbijcie ile się da i wracamy. Teraz uwaga, bo tu jest ukryty gem. Tu jest jedna skrzynka, na której można poskakać, zyskując trochę więcej. Cały czas tym, tym przesunięciem. Cały poziom opiera się na timingu, pamiętajcie o tym. I tak naprawdę na perfekcji wykonania, ponieważ no praktycznie nie ma miejsca na błędy. Jest, jest, jest to no trudny poziom, nie ma co tu ukrywać. Teraz tak, tutaj radzę tak, raz strzelić i uciekać. I powtórzyć akcję. I teraz wieża. I teraz można sobie już spokojnie pozbierać to, co chcemy. I to jest właśnie ten moment. Spójrzcie, są dwie skrzynki. Trzeba również je wziąć i przedostać się na drugą stronę. Pamiętajcie, że zawsze po przesunięciu nasza postać trochę podlatuje w górę, czyli wydłuża się cza-, czas jakby opadania. Czyli musimy skakać tak w momencie, w którym jeszcze nie ma kładki pod nami. Już pokazuję, o co chodzi. Coś takiego. I jeszcze idealnie potrafię skrzynki i w jakiś cudowny sposób dostać się teraz na drugą stronę. Uważając jeszcze na tych typów, którzy chcą nas oczywiście pozabijać, można i uciec w ten sposób. W tym momencie pięćdziesiąt siedem skrzynek, cały czas przesunięciem. I nastawcie się na to, że wcale nie będzie łatwiej. Cały czas działamy według schematu. Powoli. Pamiętajcie, że tutaj najpierw strzelamy w tego typa.
Teraz w drugiego. Dopiero przechodzimy dalej, uważamy właśnie, bo właśnie on strzela. Jeszcze w nas. Tutaj jedna skrzynka i dalej w lewo teraz. Tą skrzynkę po prawej na razie zostawiamy, zaraz do niej wrócimy. Tutaj najpierw tego typa, teraz tutaj trzeba przedostać się na prawą stronę, tą skrzynkę. Lewa, raz na niewidzialnego, tam można strzelić. Teraz uwaga, musimy być pierwsi. Musimy być pierwsi, bo jak nie my, to on nas zabije. Więc naprawdę musicie sobie dobrze to przećwiczyć. Teraz uwa- uwaga, uwaga, najpierw skrzynka i teraz musimy ich sobie odpowiednio poustawiać. Czyli już pokazuję. W ten sposób możemy zacząć, na przykład to jest źle, ale tutaj już jest trochę lepiej. Czekamy na odpowiednią chwilę, ale pamiętajcie, że na górze jest znowu typ, więc musimy uważać. No właśnie. O tym mówię. O, dobra, już jest, jestem bezpieczny, przynajmniej chwilowo. Okej, cały czas uważajcie na to, co robicie i na to, co się dzieje przed wami. No i dobra. Jeżeli udało wam się przebrnąć przez to, gratuluję. Teraz wcale nie będzie łatwiej, ale etap Crasha. Czyli utrudnion-, utrudniona wersja pierwszego etapu z tego świata. W tym momencie siedemdziesiąt dwie skrzynki, przechodzimy do grinda. Jest taki sam, całe szczęście, jak był poprzednio. Okej, tyle, że tutaj jest na przykład skrzynka. Zauważycie, że jest ich więcej po prostu. Okej. Musiałem się skupić, dlatego wolałem w milczeniu to zrobić, sami rozumiecie. Poziom jest na tyle chory, że naprawdę trzeba tutaj idealnego skupienia. Do pisku trampek i podwójny skok. Teraz przeciwników najpierw. Okej. Spokojnie. Checkpoint, w tym momencie dziewięćdziesiąt osiem skrzynek i grindy.
Uważajcie. Typa najpierw. Okej. Teraz uwaga. Dobra, już tam mniejsza o niego. Teraz bonus. No, bonus jest też chory. Już pokazuję. Ja tutaj tylko jedną zbijam skrzynkę. Tą pierwszą. I przechodzę sobie dalej. Teraz musicie skoczyć, odwrócić grawitację i od razu się zakręcić. Już pokazuję. W ten sposób. Teraz wyczuć moment i placka. Teraz odwrót grawitacji na krawędzi. Czekacie do ostatniego momentu i podwójny skok. Ok. Odwrót grawitacji. Wślizgiem. Czekacie. Przechodzimy teraz tutaj. I teraz tak. Teraz jest chore, bo trzeba odwrócić, odwrócić grawitację i znowu, znowu później cofnąć. Już pokazuję. W ten sposób. W ten sposób. Pamiętajcie, że bonus możecie próbować ile razy chcecie. No i teraz najtrudniejszy moment na pewno tego poziomu. Cały czas uważajcie. Ja tutaj robię najpierw tak. Pozbywam się najpierw wrogów, którzy mi mogli przeszkadzać. I teraz zajmuję się tymi skrzynkami dopiero. Pojedynczy skok, pamiętajcie. Znowu wrogowie.
Okej. Jeszcze jedna skrzynka, nie zapomnijmy. sto siedemdziesiąt trzy. Staram się jak najwięcej wyskakać. Oczywiście wroga najpierw zdejmę, żeby mi nie przeszkadzał. Jeszcze mi brakuje do trzech kryształów. Już tutaj nie będę ryzykował. Teraz powoli. Okej. No i dobra, i grind. No i nareszcie się udało. Muszę powiedzieć, że naprawdę ten poziom naprawdę był trudny. Życzę powodzenia wam, jeżeli będziecie masterować ten poziom. Jeżeli filmik wam się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.